Mam na imię Adam i jestem alkoholikiem. Codzienne refleksje. dwudziestego dziewiątego maja. Prawdziwa tolerancja. Jedynym warunkiem przynależności do A A jest pragnienie zaprzestania picia. dwanaście kroków i dwanaście tradycji, strona sto trzydzieści dziewięć. Krótka wersja tradycji trzeciej dotarła do mnie za sprawą preambuły A A. Gdy trafiłem do wspólnoty, nie potrafiłem zaakceptować siebie, swojego alkoholizmu ani siły wyższej. Gdyby moje członkostwo obwarowane było jakimiś wymogami natury fizycznej, psychicznej, etycznej czy religijnej, to dziś bym już nie żył. Na taśmie z nagraniami wypowiedzi Billa W. na temat tradycji usłyszeć można, że trzecia tradycja stanowi gwarancję osobistej wolności i stoi na jej straży. Największe wrażenie wywarła na mnie akceptacja, jakiej zaznałem ze strony uczestników A A, którzy przyjęli mnie do wspólnoty i tolerowali mnie w niej. W moim odczuciu akceptacja jest wyrazem miłości, a miłość jest tym, czego chce dla nas Bóg. Mam na imię Adam i jestem alkoholikiem. Każdy z nas jest wyjątkowy. Naprawdę. Czy tak czujesz, czy nie? Czy się z tym zgadzasz, czy nie? Jesteś wyjątkowa. Jesteś wyjątkowy. Wiesz dlaczego? Bo nie ma drugiej, drugiego takiego człowieka jak ty. W związku z tym nie ma drugiej takiej emocji, emocjonalności. Możliwe, że nikt z nas nie widzi tak samo koloru, który mam właśnie przed sobą. Percepcja, poczucie świadomości jest tak różnorodna, a do tego dodajmy zmiany zachodzące w naszym odczuwaniu podczas picia, po zaprzestaniu, po wytrzeźwieniu, w końcu w życiu w trzeźwości. Po wieloletnim piciu, dodajmy.
Tak jak lobotomia. Wiem, że nie krzyknę eureka, ale odważę się postawić taką diagnozę. Choroba alkoholowa nie może zostać zdiagnozowana do końca. Nie może zostać opisana, zredagowana do końca. Powód leży właśnie w naturze stworzenia świata, stworzenia nas, ludzi. Zanurzam się w tą głębię nieskończoności rodzaju ludzkiego, wspaniałej różnorodności, ale też nieobliczalności, fałszu, zamętu, dobra i zła. Do czego zmierzam? Do postawy zwanej pragnienie zaprzestania picia. Jak wiele tych pragnień, tak wiele jak wielu nas, alkoholików. Fantastyczna postawa, od której wszystko może się zacząć, jeżeli faktycznie chcesz zaprzestać picia. Ileż to ja miałem pragnień zaprzestania picia. Najważniejszym było te pragnienie, które zamieniło się w czyn. Poruszyło światem tak, że nie pamiętam tej drogi, którą pokonałem idąc na umówione miejsce spotkania, rozmowę, która może mi pomóc. W umówionym dniu, z dnia na dzień. Dłuższy termin umowy mógłby nie zaskutkować. Umówiony wczoraj poszedłem dzisiaj. Na tym spotkaniu usłyszałem dobrą nowinę. Dowiedziałem się, że Bóg mnie kocha. Dowiedziałem się, że źle, to znaczy tak jak to faktycznie jest, mogę zamienić na świetnie, że mogę się podnieść z gleby, z kolan, że mogę skakać z radości, a nawet fruwać. Dowiedziałem się, że mogę zrzucić z siebie siedemdziesięciotonowy wór grzechów i z wagą odważoną na nowo wrócić do domu. Dowiedziałem się, że Bóg mnie kocha. Uwierzyłem w to. Ja już nie miałem wyjścia. Tak bardzo potrzebowałem czystej, bezwarunkowej miłości. Tak oto te ostatnie postanowienie zaprzestania picia potrzebowało pomocy, bowiem wiedziałem, że sam mogę sobie tylko chcieć. Widzę, jak wiele moich pragnień kończyło się na pragnieniu gaszonym pychą, niewyrażeniem skruchy, karmieniem się opowieściami o tym, jaki jestem pragnący, nawet bardzo, pragnący użalających się kropli cudzych łez współczucia nade mną. Nie tędy droga. Jeżeli znalazłeś, znalazłaś sobie nową profesję pragnący, pragnąca, podpowiadam ci, nie tędy droga. Szkoda czasu. Zmień ten zawód radykalnie. Ale rzeczywistość jest trudna. Faktycznie wydaje ci się, że próbujesz.
Warunkiem wstępu do gry jest pragnienie zaprzestania picia. Realne. Może kolejny raz, może ten właśnie raz okaże się ostatnim, decydującym. Życzę Ci tego. Dziękuję za dzisiaj. Do usłyszenia w trzeźwości. Boże, użycz mi pogody ducha, abym godził się z tym, czego nie mogę zmienić. Odwagi, abym zmieniał to, co mogę zmienić. I mądrości, abym odróżniał jedno od drugiego.